Cześć przyjaciele! Jednostki benzynowe serii Ecotec są dobrze znane z samochodów Opla. Silniki w większości przypadków nie stwarzają poważnych problemów. Czasami jednak zdarzają się drobne problemy. Na przykład właściciele regularnie spotykają się z wyciekami oleju spod pokryw zaworów lub wysokim zużyciem oleju z powodu odpadów. Chevroletom z Oplem pierwszej sześć i pierwsze osiem X E R nie udało się uniknąć typowej, dieslowskiej zmiany biegów rozrządu, która wydaje się być bliższa stu tysięcy kilometrów. Trzeba wymienić albo elektrozawory regulatora fazy, albo same koła zębate. Kolejną nieprzyjemną dolegliwością jest awaria sterownika silnika. Dzieje się tak z powodu przedostania się wody do urządzenia podczas mycia komory silnika lub deszczu i późniejszego utlenienia płytki elektronicznej. Po osiemdziesiąt sto tysięcy kilometrów czasami termostat się psuje, element grzejny ulega awarii lub obudowa pęka. W tym czasie uszczelki wymiennika ciepła ulegają garbowaniu, co prowadzi do zmieszania środka przeciw zamarzaniu z olejem. Oprócz termostatu może również przeciekać rurka grzewcza przepustnicy, pęka ze starości. Po od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów pojawiają się przerwy zapłonu spowodowane pęknięciem obudowy modułu zapłonu. Jednostka downsizingowa pierwsza cztery turbo jest jeszcze bardzo młoda i jest za wcześnie, aby oceniać jej niezawodność. Jednak i tutaj trwałość modułu zapłonowego i termostatu nie różni się, a w niektórych egzemplarzach nawet tłoki się przepaliły. Wybierając Cruza z silnikiem benzynowym, należy zapomnieć o sportowych ambicjach. Ale z drugiej strony dynamika wolnossących silników pierwszych osiem i pierwsze cztery turbo jest w zupełności wystarczająca, przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmuje odpowiednio dziesięć i dwie dziesiąte i dziewięć i pięć dziesiątych sekundy. W warunkach ruchu miejskiego samochód w zależności od wielkości silnika i jego mocy spala od dziewięciu do od jedenastu do dwunastu litrów stu kilometrów. Oprócz jednostek benzynowych gama silników obejmuje dwa silniki wysokoprężne o pojemności jeden i siedem dziesiątych i dwa i zero dziesiątych litra. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Najnowszy turbodiesel dostępny jest w trzech wersjach mocy, od stu dwudziestu pięciu do stu sześćdziesięciu trzech kilometrów. Co ich najbardziej niepokoi? Przy użytkowaniu głównie w mieście występują problemy z filtrem cząstek stałych. Pochodzący z V M Motori dwulitrowy diesel można spotkać w Hyundaiu i trzydzieści, w którym często występują problemy z dwumasowym kołem zamachowym i turbosprężarką. Jednak właściciele Cruze z silnikiem diesla nie spotkali się jeszcze z takimi problemami.
Turbodiesle charakteryzują się wysokim poziomem wydajności i elastyczności. Najsłabszy silnik o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych przyspiesza samochód do pierwszej setki w zaledwie dziesięć sekund, a najsilniejszy w niecałe dziewięć sekund. Jednocześnie silniki wysokoprężne przyjemnie zaskakują niskim zużyciem paliwa. Zatem jednostka o mocy stu sześćdziesięciu trzech kilometrów spala w ruchu miejskim około osiem i pięć dziesiątych litra, sto kilometrów. Aż strach pomyśleć, jak ekonomiczne są słabsze silniki. Ale ostatecznie zaoszczędzone pieniądze najprawdopodobniej zostaną w przyszłości wykorzystane na drogie naprawy. Co ciekawe, wszystkie skrzynie biegów cierpią na jedną wspólną przypadłość – nieszczelną uszczelkę olejową wału napędowego. Najmniej niezawodna była automatyczna skrzynia biegów sześć T trzydzieści, czterdzieści czterdzieści pięć. Wcześniej automaty ledwo osiągały sto tysięcy kilometrów. W dwa tysiące czternastym roku dokonano szeregu modyfikacji, między innymi zamontowanie dodatkowej chłodnicy, wzmocnienie bębna i rewersu. To nieznacznie zwiększyło żywotność automatycznej skrzyni biegów przed pierwszą naprawą. Maszyna jest bardzo wrażliwa na stan oleju, który zaleca się aktualizować co od dwudziestu do czterdziestu kilometrów. Właściciele statków wycieczkowych często skarżą się na stukanie w zawieszeniu. Najczęściej winne są za to rozpórki stabilizatora, amortyzatory, a czasem dźwignie. Czasami problemy pojawiają się już po kilkudziesięciu tysiącach kilometrów. Łożyska kół zwykle wytrzymują ponad sto tysięcy kilometrów. Elementy nadwozia wykonano z cienkiej blachy, która po stosunkowo niewielkim uderzeniu pozostaje wgnieciona. Jakość lakieru pozostawia wiele do życzenia. Na szczęście metal w wyszczerbionych obszarach nie spieszy się z rozkwitem i nie ma jeszcze żadnych skarg na korozję. Czasem denerwuje słabe mocowanie przedniego i tylnego zderzaka. Z biegiem czasu zwisa i tworzy się szczelina. Aby wyeliminować problem, należy wymienić wsporniki. Zatrzaski mocujące tylnego zderzaka również nie są mocne. Pojawiają się także skargi na materiały wykończeniowe wnętrz. Nawet przy niskim przebiegu widać ślady użytkowania na siedzeniach, kierownicy i srebrnych wstawkach na przednim panelu. Pozostała część plastiku w kabinie również łatwo ulega zarysowaniu. Występują również problemy z jednostką główną, która ostatecznie przestaje czytać płyty. Zamek bagażnika również dodaje negatywności. Dostaje się wilgoć i zaczyna szwankować. Nic poważnego, ale czasami jest to bardzo irytujące. W takim przypadku wymiana przycisku pomoże. Centralny zamek czasami żyje własnym życiem, podobnie jak elektrycznie sterowane szyby. Czujniki parkowania również są krótkotrwałe. Często trzeba wymienić wadliwy element grzewczy siedzenia, który czasami może nawet przepalić tapicerkę. A po od pięćdziesięciu do stu kilometrów wentylator na grzewnicy często zaczyna hałasować, tuleje osi wentylatora ulegają zabrudzeniu lub zużyciu.
Problemy z układem klimatyzacji mogą wynikać z nieprawidłowego działania jednostki elektronicznej B C M. Istnieje możliwość przywrócenia układu do życia po zresetowaniu zacisków od akumulatora. Często po od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów pękają drążki amortyzatorów odpowiedzialne za mieszanie ciepłego i zimnego powietrza. W tym przypadku zimne powietrze wieje z lewej strony, a gorące z prawej. Problemy z rozkładem przepływu powstają również na skutek przedwczesnego zużycia plastikowych kół zębatych napędu amortyzatora. Kompaktowy Chevrolet Cruze jest najlepszym dowodem na to, że budżetowy samochód nie musi być spartański i nudny. Nowoczesny, stylowy wygląd zachęca do przyjrzenia się bliżej. Już po jednym spojrzeniu staje się jasne, że Cruze prowadzi się bardzo dobrze, jest przyzwoicie wyposażony i ma więcej przestrzeni w bagażniku niż wielu jego bardziej ekskluzywnych konkurentów. Zdecydowana większość egzemplarzy dostępnych na rynku wtórnym została sprzedana za pośrednictwem oficjalnych dealerów i wiele z nich jest jeszcze na gwarancji. Dzięki temu łatwiej będzie znaleźć dobrze utrzymany samochód. Bardziej szczegółowe badanie ujawnia jednak szereg niedociągnięć. Przede wszystkim niepokoi nas bardzo niska jakość niektórych materiałów wykończeniowych, wysokie zużycie paliwa przez mocne silniki benzynowe, przeciętne właściwości dynamiczne i drobne awarie. Jednak pomimo swoich wad Cruze jest bardzo atrakcyjną propozycją dla poszukujących świeżego kompaktu za rozsądną cenę. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.